Sylwia, jesteś gwiazdą dzisiejszego wieczoru. Chciałem cię zapytać, jak oceniasz poziom dziewczyn?
No są piękne, mają piękne kreacje. Ja również jestem ubrana w piękne kreacje tutaj w związku z osobami, które te kreacje pięknie szyły i wszystkie dziewczyny prezentowały się naprawdę niesamowicie. Jestem zaszczycona, że mogę występować w tym miejscu dzisiaj. Naprawdę bawię się świetnie.
A masz jakieś faworytki?
No ja sobie zaznaczałam tam, mam swoje takie dziewczyny, które bardzo mi się podobały, ale nie mogę powiedzieć.
Brunetka czy blondynka?
Brunetki, blondynki tak naprawdę.
Czyli jedna i druga.
Ale nie mogę zdradzić jeszcze.
No dobrze, zapytam cię. Kończy się rok. Jaki to był rok dla ciebie, jeżeli chodzi o twoje dokonania, o twoje ambicje, o to, co robiłaś?
Ja myślę, że bardzo intensywny. Jestem zmęczona, ale jestem bardzo szczęśliwa. <laughs> A to jest chyba według mnie takie wyważenie, które być powinno. Następny rok na pewno przyniesie nowe jakieś takie fajne przygody i nie mogę się doczekać.
A masz już zaplanowane?
No coś tam mam. <laughs>
A coś zdradzisz?
Na pewno są to muzyczne jakieś plany.
No tak.
Dla mnie będą to wielkie plany. No i kibicujcie, trzymajcie kciuki mocno.
Dziękuję w takim razie.
Dzięki.